Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Mordor Spółka Zło. Mordor Spółka Zło. Biczowanie. Na zawołanie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej sesji.
No siema.
No, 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 no. E, dobra. E, minęło trochę czasu, odkąd ostatnio nagrywaliśmy, ale z tego co widzę, to sytuacja jest lepsza, nawet bardzo dobra. Gdyż...
Lepsza niż bardzo dobra.
<laughs> Kurwa. Sorry, kompletnie jestem nieprzygotowany. Generalnie miałem w planach nagrywać dzisiaj Heroesy, bo się skończyły odcinki.
A ja Bosia. I Empire at War'a.
Ale nie, ale tak się złożyło, że odcinki z... No dzisiaj się nam skończyły, więc trzeba zrobić dogrywkę.
No. A ja miałem nagrywać Bosia. I G T A.
No.
I Empire at War'a. I wszystko kurwa inne. Ale właśnie przy renderowaniu zauważyłem, że to są osta- to, że to była ostatnia sesja była ostatnią. No i robi, no i teraz staramy się, żeby ostatnia sesja, żeby ta ostatnia sesja nie była ostatnią, bo ona nie jest ostatnia, bo jeszcze mamy coś do zaliczenia, to musimy zrobić tak, żeby ostatnia sesja faktycznie była ostatnią sesją.
No. A właśnie o... o...
Dlatego spróbujemy skończyć w ogóle ten sezon.
No, znaczy... No, ja wi widzę, że już widzę, że już tam jakiś mały opór się zrobił na zachodzie, ale...
Może się uda. Chociaż wątpię. Chociaż mam wrażenie, że to raczej będzie na dwie sesje, bo jednak trochę coś tu mają. Elrond może się zainteresować nalotem gdzieś.
Dobra, a, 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 a mnie wyjebało do pulpitu. E, dobra, ale generalnie takie pytanko organizacyjne, czy udało ci się ogarnąć problem związany z desynchronizacją e, audio z obrazem u ciebie?
How fucking sweet.
Bo tam zauważyłem w kilku miejscach, że jest ten problem.
Nie, ale to jeszcze jest do zorientowania się, spokojnie.
No dobra, no.
Mamy wszystko pod kontrolą.
Właśnie, pytanie za sto punktów, gdzie jest Aizen?
W więzieniu.
No tyle to i ja wiem, ale... Czy, znaczy, czy ja go, czy ja go dałem?
To co się głupio pytasz?
Po... Dobra, stwórz bohater. Jest, jest w armii Szarku, no to już tam chyba zostanie.
Hm.
No dobra, no to generalnie widzę, że już ruchy są rozplanowane.
Masz tylko dwie hordy war...
Rohan...
Masz tylko dwie hordy wargów u Szarku? Myślałem, że więcej.
E... Czekaj chwilę. Jedna horda chyba jest w Minas Tirith, jeśli mi pamięć nie myli.
Aha, no dobra.
No jeszcze gdzieś tam indziej są jeszcze poro...
Jeden berserker. Jedna horda urków, wojowników i dwóch berserkerów. No dobra, no to okej.
A ja w sumie, w sumie dorobię sobie jeszcze jedną...
A, chyba, ich chyba że ich z martwych bagien ściągasz, okej. No to mam dwie hordy.
Nie no, dorobię sobie jeszcze jedną... A, bo w Martwych Bagnach są jeszcze... Tak, tak, dobra. Dobra, to już wiem wszystko.
Hmm, czekaj, co to, co to za... Aha. A, to są korsarze.
To jest Tox.
Dobra, i generalnie jeśli chodzi o, o front wschodni, to podejrzewam, że na wschodzie już nie będziemy mieli żadnego problemu.
Jaki front wschodni?
Ponieważ nie ma, ponieważ nie ma już żadnego wschodu.
My jesteśmy wschodem.
Jest tylko zachód.
My jesteśmy wschodem, o co ci chodzi?
Kurwa, chciałem nawiązać do Vice City, nie wyszło. Zepsułeś, niedobry jesteś.
Klikaj, klikaj, zakończ fazę i nie pierdol, bo chyba już nie mamy nic innego do roboty, tylko
Nie, nie, znaczy chodzi... No dobra, dobra. Ja kończę fazę.
napierdejling. No i tak jak myślałem, Elrond za zaatakował.
Boże święty. Ale przejęliśmy, ale Gondor został przejęty.
Grubo będzie. Wenedwet będzie grubo. Ale dobra, jak coś, ale jak coś mamy szarku.
No, nic nowego. Dobra, co my tu mamy? E, Thranduil. Jakiego kurwa nienawidzę?
Nawza- ja, ja go bardziej nienawidzę, ty chociaż możesz go zestrzelić.
Dobra, a e, raszujemy? Jak myślisz?
Czekaj, kogo ja tu mam? A, korsarze z Umbaru. No jeśli się uda. Dobra, masz ekipę, damy radę. Czy damy radę?
Damy. Dobra, teraz muszę sobie przypomnieć, jak się grało, bo...
Czy da... A, przy okazji, wiesz, wiesz, że to jest opatrzone znakiem towarowym? Ten tekst?
E, co, czy damy radę?
No. Więc dawaj, jebać zasady. Czy damy radę?
Tak, damy radę.
No. I razem.
Więcej entuzjazmu.
Bo budowniczy.
Wszystko spierniczy.
<laughs>
<laughs> W ogóle ja widziałem taką koszulkę w górach, jak byłem na wakacjach dawno temu.
Buduj się.
Właśnie widziałem taką koszulkę. Dobra, muszę tutaj niestety, bo, bo nigdzie indziej nie znalazłem miejsca.
A ja muszę sobie przypomnieć, też muszę sobie przypomnieć mniej więcej jak się gra... Fuck. Ja sobie może jednak wezmę... Też sobie muszę mniej więcej przypomnieć jak, jak się grało, bo popełniłem taktyczny błąd ostatnio grając w Króla Nazguli.
Dobra. Dobra, to to jest moja jedyneczka.
Okej, to ja się buduję na południu tak wobec tego. To będziemy mieć... Ty, ty obstawiasz fortecę na...
Dobra, i, i idę, idę, idę zrobić z nimi porządek. Tylko moce najpierw.
Gobliny?
Mamy teraz...
A, dobra, to lecę felbistem.
Mocy mamy teraz od zajebania.
Czekaj, czekaj na mnie, gobliny.
Gdzie są gobliny? Nie widzę. Dobra, to już zostawię to tobie. Nie mogę wszystkiego robić za ciebie, sorry.
To ty się rozejrzyj.
W ogóle my generalnie chyba pierwszy raz na tej sesji się... Na... Pierwszy raz jak nagrywamy... O, znalazłem ich. Już, już tu i widzę ich koszary.
Napierdalać.
Dokładnie. Dobra, dwójeczka tutaj zapraszam. Tylko ja tu widzę, że mam niepoulepszone wojska, co mi się tak tro...
Dobra, już do ciebie wysyłam felbista od razu.
Co troszeczkę mi się nie podoba.
Nie ma czasu.
E, jeden batalion ci się zastał, tak w ogóle. Przy fortecy.
Ja pierdolę.
Nawzajem.
Rozstrzelam ich za... Później, później za to wymierzę im solidną karę. Czyli pięć, e, dziesięć zdrowasiek i pięć batów na plecy. O, Lurtz, dzień dobry. No, na razie Lurtz. Znaczy się, nie Lurtz, tylko ten Thranduil. Dobra, coś będę... Ale on zaraz, dobra.
Piki, ale pikinierzy to napierdalać potrafią, nie?
Dobra, bierz drzewo, ja biorę... Albo, albo ty bierz, ty bierz Felbista.
No bo dobra, to ja...
Moje wojska, moje wojska są specjalistami od rechcenia wszystko wolno stojącego.
Hehe. No i chyba tak, wy, ci twoje chyba tak lubią, nie?
Więc ty może zajmij się tym...
O kurwa, korsarze na trzecim.
No dokładnie.
Fachura.
No a ja, tu, ja tutaj muszę jakoś swoje woja ulepszyć, bo pik, jedni z pikinierów nie wiem czemu.
I z bani. To było szybkie.
W sumie wiesz co, mogliśmy wykorzystać sposobność, że tu jest względny spokój, żebym sobie poulepszał wojska, ale no cóż, trudno. Oni i tak są martwi, tylko jeszcze o tym nie wiedzą.
Dobra, teraz czeka nas ciekawsza bitwa. Aha! Jeszcze robi, jeszcze jedna Rivendell, ale dobra, najpierw Enedwaith. Tu będzie przechuj.
Dobra, ale zanim zaczniemy, to e, kto bierze... Czekaj, to jest Dunland.
Enedwaith. Znowu.
To ja biorę Dunland.
Ened... Aha.
E, Dunland biorę dlatego, bo Saruman przecież w filmie omamił chyba Dunland, żeby e, zrechcił Rohan.
No ta, pamiętam, była ta akcja. No dobra, bierz to sobie.
W, dru- w drugiej części, bo ja akurat tak się składa, że niedawno oglądałem sobie te filmy.
Dobra, bierz to sobie.
Dobra. No to tu chyba, no to co? No to tutaj standardowa taktyka. E, czyli ten, e, bronimy się, a ja, a ja ich dorżnę.
Staraj się... Próbujemy się nie za... Próbujemy nie zginąć.
Dobra, już tyle razy się na tym Enedwaith zasranym broniliśmy, że chyba damy radę.
A chyba jeszcze nie walczyliśmy z tyloma siłami.
Go ja mam nadzieję, że w dwie godziny się wyrobimy, bo jestem na dziesiątą umówiony. Będę miał gościa. A wiecie, gość w dom, to mu kopa w dupę.
Woda do zupy.
Nie, tak... O, teraz jesteśmy tutaj.
O, mam, o, mam, o, mam. Jestem uposażony, super. Jama.
Dobra, buduję fortecę obok twojej. Mam nadzieję, że nie masz mi tego za złe.
Jama, rzeźnia, orki, jazda.
E, dobra. A wy zajmijcie się tymi pedalskimi wargami w międzyczasie.
Dobra. A tak, pedalskie wargi. E, aha. Zabudowałeś mi jamę orków, no dobra.
No trudno się mówi.
Dobra. Zag- Forteca się wzięła na tego war... No dobra, no to z wargami mamy już... E, po pro... Jest po problemie.
Bo budowniczy.
Dobra, nie chcę dzikich ludzi z Dunlandów. Oni, oni już...
Lecą na nas. A to Elrond. Elrond rusz dupę, ruszył dupę.
To zgo... W końcu. Szkoda, że tak późno.
Hmm.
Dobra, e, spróbuję coś...
F C K, bo nas tutaj...
Dobra, już idę, już idę.
Bo moje orki to tak średnio się nadają w starcie z tymi... A dobra.
O nie, do, dobra, wi widzę, tu, tu, tu widzę, że będzie grubo.
Zauważył.
Dobra, brać ich. Nie chcę słyszeć żadnych wymówek, że... No i chuj. Dobra, coś czuję, że za...
Nie mów, że już.
za... O chuj. Mam przesrane, mam przesrane, mam przesrane, mam przesrane.
My w ogóle mamy przesrane, bo te orki to tak się średnio chyba.
Do tyłu! Maksymalnie. Jednak wzięli, zawo za wzięli zawodowców, ty popatrz. Dobra, ty możesz zbudować jamę.
Się tak nie jaraj, bo ci zawodowcy spuszczają nam srogi w pierdol. Przynajmniej forteca jakoś się trzyma.
A, bo w pełni uposażeni są.
Mhm. Czyli mamy jeszcze bardziej przejebane, dobra. Straciłem buildera. Chuj mnie to.
Niestety nie mogę, nie mogę wezwać czartownika, więc jest jakby no przypiks.
Ja nie mogę kurwa nic.
No spoko, jest nas dwóch.
No i straciłem builderów, super.
Powiedz mi, jak to jest, że rasa, która karleje, tak nam kopie dupy? Nie ogarniam tego.
Miałem wsparcie księżniczek.
A, no tak.
Dobra, straciłem builderów, co prawda...
Ale forteca jest ciągle stoi, a oni się zgliczą.
Masz builderów?
No mam, mam. Jednego. Więc jak on mi padnie, to...
Dobra, będzie większy problem, idą bohaterowie na, na, na mnie. Znaczy... A dobra.
E, uwzięli się na mojego buildera, więc już jest, już ma, ja mam pojeżdżone. Chyba że uda mi się ich wymanewrować.
To ty tam cały czas stałeś?
I chuj. I chuj, i cześć.
Aha. Czyli znowu one man job?
Dokładnie. Tylko że teraz, teraz ty jesteś tym one man jobem.
To będzie raczej długa bitwa.
A, jeszcze Boromir się na ciebie uwziął.
Ja nie wiem, czy ja to przeżyję. No dobra, postaram się...
Przeżyję.
Postaram się w miarę... No, przeżyję. Znaczy mogę buildować builderów przynajmniej, bo mam... Fuck. Dobra, posta- po, po, ogarnij... Dobra, zaraz stracę fortecę.
A ja zaraz stracę jamę.
Dobra, ale Boromira chociaż będę mieć z bani.
E, Elrond tu wziął się na moją jamę orków, jestem tym faktem niepocieszony.
Trzymaj go tam. Chcę, żeby miał jak najmniej H P. A dobra, nieważne. Dobra.
Nie no, nie jest, z twoją fortecą to nie jest źle. Rozbuduj ją na maksa, no to się obronisz na luzie.
Oby. A weź pod uwagę, że oni będą mnie jeszcze atakować. Muszę się rozbudować naprawdę z prędkością pierdu.
Ja, zaraz, ja już e, zaraz, zaraz będę martwy, no ale co mogę zrobić?
Wiesz co możesz ewentualnie zrobić? E, wywal wszystkie piece i wyślij mi wszystkie surowce. Mogą mi się przydać. Nie zdążysz chyba już.
No, no na pewno, no klęska. Dobra.
No dobra, czyli one man job.
E, dobra. E, widzę duże zgrom- zgromadzisko ludzi na północy. Mają koszary i mają koszary oraz szkołę łuczniczą, ale nie mają fortecy.
Wiem.
I to będzie woda na nasz młyn. Elrond... Dobra, Elrond może być...
Dobra, najpierw koncentruję się na Elrondzie, bo on może sprawić mi największych problemów. Prawie, kurwa.
Kurde, od kiedy to on jest taki wytrzymały?
Ma poziom ósmy.
I Atelas. Jeszcze.
I pikinierzy.
No cóż, Eredwed długo się broniło, ale...
Ale jeszcze się trzyma. <laughs>
Jeszcze.
Kiedy on się kurwa uleczył?
No Atlasem się uleczył.
To nie jest fair. No i chuj.
No cóż.
Psu, zepsuł mi całą zabawę.
<laughs> Wczytujemy grę, żartowałem.
Nie, ta zniewaga kurwa krwi wymaga.
Wczyt...
Mamy Gondor, ściągaj wszystkich ludzi, jedziemy tam. Ale najpierw Rivendell.
A, Rivendell.
Zapisz.
E, to prośba. E, zróbmy tak, ty tam pilnuj, żeby od tej zachodu nie leźli na nas, a ja im przygotuję małą niespodziankę od frontu. Wiesz, co to znaczy?
Myślałem, że ci się, myślałem, że ci się śpieszy, żeby wyrobić się w dwie godziny.
Dobra, chuj. E, dwie godziny w zasadzie od teraz, bo na dziesiątą mam mieć gościa, więc ten.
No to chuj, dobra, odpalaj. Jak chuj, to chuj, odpalaj.
<laughs> Ale wiesz, co, szyku, co im szykuję jako niespodziankę?
Balisty, odpalaj.
Nie, ale blisko. No odpaliłem.
Odpalaj!
Odpaliłem!
No to co nic nie mówisz?
No bo ty jeszcze musisz kliknąć, to już nie moja wina. Ale wiesz, jaką im szykuję niespodziankę?
Nie i mam to w dupie.
A pamiętasz Helmowy Jar?
Nie. Nie no, kurwa, drabinami. Jak mamy zajebisty backdoor.
Nie, nie drabi. A co było? A, a co było po...
Ale co ty tu chcesz wysadzić, przepraszam, bramę?
Tak, bo ja jestem Jim Petarda w dupę jego mać. I mam wyższy certyfikat wyższej szkoły wypierdalania rzeczy w kosmos.
A to nie, wie, a to nie wiedziałem, że w, Mor Mor w Minas Morgul jest, uczel jest wyższa uczelnia.
Wyjebałem ją w kosmos!
O, mam Haradrimów. Zgadnij.
A, bierzcie to.
I zga- o, mam Haradrimów i zgadnij co.
<laughs> No i co?
I te chujki mają ogniste strzały. Nie cierpię, te, nie cierpię tej, tego błędu w tej grze.
No cóż, to co zrobić?
Wkurwiać się. A, ja mam Witch Kinga. Dobra, to wiesz co, to ja może te fortece pierdolone gdzie indziej.
Dobra, pierdolnie. Dobra, to ja zabezpieczam front, a ty...
O tu. A ja, a ja zajmę się łataniem backdoorów.
<laughs> Backdoory. W sumie nigdy tego nie robiłem, ale pierdolnę tu tartak, bo why the fuck not? Drzewek jest tu od zasrania.
Przepraszam na chwilę.
A, moce, moce muszę ogarnąć.
E...
No co?
Mogę powiedzieć, że moi builderzy jeszcze żyją. Czego nie można powiedzieć o moich Nazgulach.
Dobra, idę tam.
Dobra, Nazguli już nie mam. Ale to mam w dupie. Mam tylko nadzieję, że...
Ogarniesz tam? Czy mam tam się...
Staram się, ale... No kurwa mać! No jeszcze warga mi tu dajcie, kurwa, jasne. Zaraz nie będę mieć builderów.
Tam idzie twój, idzie twój jakiś jeden.
No kurwa, bo próbuję z nim... Nie pró- nawet nie ważcie się go dogonić. Słyszycie, kurwy? Znaczy i tak was zajebie, ale...
Dobra, idź, idź, ja już tam idę z pomocą, nie? Dobra, jest bezpieczny.
To miało kurwa być. No dobra. Buduję wobec tego jamę orków.
A ja buduję warsztat. W wiadomym celu.
A pierdolę. A nie, nie buduję jamy orków, co ja gadam? Tartak buduję.
E, dobra, dasz sobie radę tutaj sam?
Zajmę się tymi wargami na północy jeszcze.
Czekaj, tu są builderzy.
Haldira już mam z bani.
Tu jest jeden builder, którym, którym, z którym chętnie się zajmę.
Znam gorącego buildera twoje, w twojej okolicy. Dobra, buduję tatara, tarta, tartarak.
E, A I trudna ponosi porażkę.
Który? Co kur?
Już?
Co kurwa?
A, to elfy chyba padły, bo to są jeszcze ludzie.
No. Tak, bo to do ludzi należy ten teren. No co tak stoicie ognia? Macie ogniste strzały, no to co wy chcecie robić? To dlatego się na nich wjebałem. Się chcieli pobudować na zewnątrz.
Znaczy możliwe, że elfy to po prostu wydropiło.
Le o, leci coś na nas. Dobra. Oni lecą na nas, ja lecę na nich.
Dobra, dasz radę, to są... To są...
Wiem, papierówki, a ja mam doborówkę. Cyk. Przepraszam, pra- a nie, dobra, nie.
A, nie, nie mam punktów dowodzenia, spoko. Po, popracujemy nad tym.
A co ja mam powiedzieć? O, zagrowali się na... O, jak miło z ich strony.
Dajesz radę? Haradrim...
No w chuj.
A!
Zagrowali...
Haradrimowie ogar...
No w chuj, zagrowali się przy okazji na wargi, super. Dzięki, dzięki za pomoc, chłopaki.
Another building.
A, finish to.
All finish. All finish up.
Dobra.
Doku... Dokładnie.
O, następny.
Dobra, ja muszę trochę pieców pobudować, bo muszę se popa zwiększyć.
Oj, łucznicy.
Niespodzianka z Dunlandu.
Gdzie?
No te ptaszki wezwałem.
A, dobra.
One rechcą pancerz. Więc myślę, że się przydadzą, nie?
Hmm.
A te ci Haradrimowie, oni mają pancerze?
Jest... Tak.
Teraz bierz ich, bierz ich, bierz ich, bierz ich. Rechcę im pancerz.
No, to jest król Nazguli, także on jest bardziej twa twa twardy, także spoko. No to co? Że jadę bez fortecy i, i buduję... Przypomnę, że siły zła nie mają żadnych jednostek, nie mają żadnych budynków re regenerujących życie, chyba że... Chyba że builderzy się regenerują.
E, właśnie takie pytanko.
Dawaj.
E, czy Rivendell miało jakąś tą bramę zabezpieczoną?
Cztery.
Czy w ogóle nie miał, nie mieli?
Znaczy, mieli po prostu tam ten, mury.
A, ale nie... O, dobra.
No jak tam naspamią łuczników, to myślę, że może być problem. Ale tak poza tym to spoko. No dobra.
E, chce, chcesz to mieć na nagraniu? Dać ci znać kiedy?
No.
To za moment.
Czekaj, ja nawet jeszcze gotowy nie jestem do ataku. Przepraszam, czym kurwa? Czekam aż mi się pik... No widzę, że coś kombinuję. Czekam aż mi się... Przepraszam, ja właśnie otrzymałem wpierdol. I tak, mój builder daje się trzyma na kuźwa klej.
Saruman osobiście otworzy te drzwi.
Ale, ale za to, wiesz co mam fajnego?
No.
Trebusz, znaczy trebusze, tartaki.
Przestańcie się wiercić i ustawcie się w szeregu, dekle.
Mam tartak i w chuj drzew. Dookoła. Ty, ty wiesz, że to robi robotę?
Ja pierdolę, dlaczego oni... Już, cofka.
O, pakuję się do wieży tymi Haradrimami, że wcześniej na to nie wpadłem.
Dobra, y, dawaj y, na bramę.
O, czekaj. Czekaj, bo w tej chwili mam zajęcie. Albo dobra, dawaj.
Y, dobra, masz już na bramę?
No.
Saruman osobiście otwiera drzwi.
A on też może? Okej, on też może. <laughs> To było piękne.
No kurka. Dobra, wchodzimy, kurwa. Jazda z kurwami.
A ja się bronię, bo co mam do roboty?
Znaczy, dobrze odwracasz ich uwagę. Bardzo dobrze.
<laughs>
Tak trzymać, mordorski śmieciu.
Już mnie, już mnie to nie śmieszy.
No i wbijamy na eleganckości. Tutaj jest ta śmieszna twierdza i zaraz jej nie będzie.
To jest dom!
A jeszcze tak dla, tak dla wesołego pizdy. Trzy balisty.
No.
Boże święty.
To co się... Aha. Wiesz co jest, wiesz co jest wkurwiające? Z tego co widzę?
No co?
Ta moc działa na budynki. Ta moc działa na gości wewnątrz budynków jeszcze do tego się okazuje. Czy to nie jest pojebane?
No ale zaraz będzie po wszystkim. No już, już Elrond nie ma swojego domu. Trudno się mówi.
No cóż. Nie, nie, nie żeby planował powrót, nie? <laughs>
<laughs> Na, emi- na emigracji, na emigrację poleciał i nie planuje powrotu. No co, no to... No to jak to nasz pan prezydent powiedział, jazda z kurwami.
Który? O.
A ile mamy prezydentów?
A ile mamy papieży?
Duda.
Ja myślałem, że tu powiedział Paulo Coelho czy, czy coś.
Dobra, jarać, palić, zalegalizować. Dobra, te...
Nie, nie, to, nie ten okrzyk bojowy, chłopie.
Dobra, ja chcę gospodarkę, because why the fuck not. Ja wyślę tu balistę, tak...
Mają gdzieś tu stajnię jak coś, także uważaj. No właśnie.
Recht. No tylko gondorscy rycerzyki. To, to są, to są niedzielni kierowcy, oni nie mają pojęcia o jeździe.
I, ko I kolejna bitwa wygrana, i kolejna wygra bitwa wygrana dzięki Mordorowi, który potrafi sobie radzić nawet bez y, fortecy. I z builderem przyklejonym na słowo honoru.
No cóż. No, zwłaszcza Veneduet pokazał, jak sobie radzi bez fortecy.
Wytrzymałem dłużej bez ciebie, cwaniaczku.
Kurde.
Dobra, koszary zaraz spalę.
A nie, dobra, nie zrobię ci tego. To żeś piernął. Gdzieś miałem build... Aha, szkoła łucznicza.
Gdzie?
No.
No to zaraz jej nie będzie.
Follow the król Nazguli. Jep. Poprawisz? Albo dobra, ja poprawię.
E, dlaczego ten teren się nie zapalił?
A chuj z tym.
Isengard będzie pamiętał to zwycięstwo.
Jako swoją klęskę.
No.
Ech, słaby tekst. No dobra, straciliśmy tylko Enedweth, ale...
No.
Zbieraj ekipę z Minas Tirith i z Ithilien i do Szarku i jazda z kurwami.
Dobra, kto, kto bierze Rivendell?
Jak to kto? Ja?
Mm, a nie możemy się podzielić północ-południe?
Kurwa, ty wiesz ile już masz fortec? Mało ci?
Dobra, weź se. Dobra. E, e, Rivendell zdobyty, teraz tylko musimy znaleźć Elronda, żeby podpisał dokument, który, spra który sprawi, że ta inwazja z- będzie legalna.
No to Szarku i Felbist tam do niego polecą w tej sprawie. Dobra. Wycofuj. Dobra, zaję, zaję, zajęliśmy Gondor.
Fajnie.
Aha, mamy przejebane.
No i...
E, Helmowy Jar jest nie, nie, nie ruszony, nie ten. Jest niezabezpieczony.
A, niechroniony jest.
Mhm.
Ojeju. Oj, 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 oj. I co zrobimy z tym fantem?
No, no cóż, no.
E, robimy, robimy save'a?
Jebać, lecimy na Enedweth. No.
dwadzieścia pięć. Czy chcesz, tak, chcę zastąpić istniejący plik.
No. Czekaj.